Witam na kanale GipsKarton i tak dalej. Wklejanie taśmy poślizgowej po fakcie, czyli przykręciłem, na przykład przykręciłem płytę, zapominając o tym, żeby przykleić taśmę poślizgową. Lub też taki zabieg warto zastosować wtedy, gdy się montuje płyty do styku, do ścian wykonanych z płyty gipsowo-kartonowej lub w ogóle połączenie typu gips-gips. Taśma wulkanizuje się, jakby przykleić tą taśmę do płyty gipsowo-kartonowej, to po pewnym czasie taśma ta jakby zwulkanizuje się z kartonem i przy odklejaniu tej taśmy bardzo łatwo można uszkodzić karton. A teraz jak wkleić taśmę, gdy już płyta jest zamocowana? Najlepiej jest uciąć taki kawałek taśmy, który możemy swobodnie przyłożyć do płyty. Dłuższych jakichś takich odcinków nie ma sensu kleić. Taśmę tą można spokojnie przyklejać na zasadzie na zakładki, czyli taśma, taśma na taśmę, jest ona bardzo cienka. Urwę sobie tutaj kawałek taśmy. I płyta gipsowo-kartonowa ma grubość około 12 mm, 12,5 mm, czyli trzeba wysunąć tutaj minimalny zakład na płyty i przy użyciu pędzla wsunąć zakończenie taśmy w szczelinę. Jak dla ułatwienia można sobie tutaj na przykład ołówkiem odrysować, odmierzyć te 12,5 mm na płytach, narysować kreskę i do tej kreski wygodnie sobie folię ustawić, taśmę. I tak pędzelkiem spokojnie do końca wciskam. I mam ładnie, elegancko wklejoną taśmę. Oczywiście wcześniej trzeba, jeżeli to są tynki gipsowe czy też cementowo-wapienne szczególnie, trzeba oczywiście oczyścić tą powierzchnię tynku z luźnych cząstek, tak aby ta taśma się trzymała. I to jest taki oto prosty sposób na to, żeby przykleić zapomnianą taśmę. Bądź ewentualnie taśma mogła na przykład z jakichś przyczyn odkleić się i ponownie wkleić. Istotne jest tutaj to, aby była tutaj wykonana ta prawidłowa szczelina pomiędzy krawędzią płyty, czyli rdzeniem, a ścianą. Minimum 5 mm, maksymalnie może być 8, czasami przy dużych nierównościach na ścianach no ta szczelina może nie być równa idealnie, mogą się tam pojawiać jakieś odchyłki, ale specjalnie akurat aż przesadnie dużych szczelin lepiej nie zostawiać, bo to później wymaga niepotrzebnego czasu na wypełnianie, no i też jakieś tam ryzyko pęknięć może się później pojawić.
A propos, akurat jak już jestem tutaj przy zakończeniu swobodnym płyty, wkręt, skrajny wkręt przy ścianie, na profilu nośnym. Te wkręty przykręcam, staram się kręcić tak, aby one nie były bliżej jak powiedzmy 6 cm od ściany, bo jest tutaj 3 cm profila UD. Profil CD jest osadzony w UD z pewnym luzem, on może mieć centymetr, półtora, nawet 2 cm, czyli o ten luz tego profila jakby trzeba, doliczam ten luz profila osadzonego w CD-ku do grubości profila CD. I tak mniej więcej nie bliżej, kręcę nie bliżej jak 6 cm, ale też nie dalej jak 10 cm, czyli żeby spełnić ten warunek jakby swobodnego zakończenia płyty, to ten wkręt tu nie powinien być dalej jak 10 cm. A zbyt bliskie przykręcanie grozi tym, że po prostu można skręcić niechcąco ze sobą dwa profile, a przy użyciu typowych wkrętów typu TN, czyli wkrętów z ostrych, bez tego wiertełka, to tak naprawdę wkręt przechodzi przez pierwszy profil, a drugi profil jest przez ten wkręt odpychany. I to by było tyle. Na razie, do zobaczenia.